Czy zastanawialiście się kiedyś, dlaczego znaki drogowe mają różne kształty? Ot takie proste pytanie. Chodzi o to, by móc odróżnić rodzaj znaku, gdy jego przednia powierzchnia jest oblepiona śniegiem albo błotem. O, na przykład tak. Dlatego właśnie znak stopu, jako najważniejszy dla życia i zdrowia użytkowników ruchu, przyjął kształt ośmiokąta. Zobaczmy, jak się produkuje znaki drogowe.
Nakazy, zakazy, informacje. Na polskich ulicach i szosach jest tyle oznaczeń drogowych, że nikt nie jest w stanie ich zliczyć. Jak powstają i kto odpowiada za to, że jest ich taka masa? Pierwsze znaki drogowe pojawiły się w Polsce w 1908 roku. Rok później konwencja dotycząca ruchu samochodowego wprowadziła 4 oznaczenia. Informowały o przekopach, zakręcie, przejściu przez tory i skrzyżowaniu dróg. Dziś obowiązuje ich w naszym kraju aż 350 wzorów. Dzięki znakom wiemy między innymi, gdzie możemy jechać i w jakim miejscu zaparkować. Skąd jednak biorą się znaki? Żeby odpowiedzieć na to pytanie, wystarczy przyjrzeć się znakom z drugiej strony.
Na odwrocie każdego z nich znajdziecie dane kontaktowe, ale nie do osoby, która zdecydowała, aby znaki stały właśnie w tym miejscu. To dane kontaktowe producenta.
No dobrze, wiemy już, gdzie się udać. Swoją drogą trochę zazdrościmy producentom, bo to całkiem intratny biznes. Wszystko rozpoczyna się w warsztacie, gdzie z blachy wycinane są wzory znaków.
Mamy znaki informacyjne, mamy znaki zakazu, mamy znaki nakazu, ale na tym etapie liczy się tylko ich kształt, a nie kolor.
Każdy znak zakazu ma okrągły kształt o średnicy 80 cm i czerwony kolor po bokach. No dobrze, ale czego właściwie ma zakazywać ten znak? Przecież jeszcze niczego na nim nie ma. Zagadka wyjaśnia się po chwili. Pracownik przykleja na środek czarną folię z liczbą 20. Teraz wszystko jasne. Znak będzie ograniczał prędkość do 20 km na godzinę. Ale jak taki znak trafia potem na ulicę?
Jesteśmy w Warszawie. Każdego roku pojawia się tu 3,5 tysiąca wniosków z prośbą o ustawienie kolejnych znaków. Decyzję podejmuje zarządca drogi, policja i inżynier ruchu.
O ustawienie znaku może poprosić każdy mieszkaniec miasta. We wniosku trzeba udowodnić, że takie oznaczenie poprawi bezpieczeństwo w danym miejscu. Na pierwszy rzut oka brzmi to całkiem logicznie, tyle że dużo znaków wcale nie musi poprawiać bezpieczeństwa. Polskie drogi są pełne absurdów. Znaki często lubią sobie zaprzeczać, zasłaniać się lub po prostu nie mieć jasnego znaczenia.
Znaki informacyjne powinny informować, ale na niektórych informacja jest dłuższa niż wiadomość SMS. Oto przykład. Zaraz sprawdzę, jak wiele czasu potrzebuję, by przeczytać tę informację. Start.
Teren wspólnoty mieszkaniowej Pelikanów 2A 8E w Piasecznie. Postój tylko dla mieszkańców wspólnoty Pelikanów 2A 8E. Stop. 22 sekundy. Tylko że ja stoję, a kierowca będzie tędy przejeżdżał.
No dobrze, to jeszcze raz pytamy, kto decyduje o tym, że taki znak pojawia się przy drodze?
Podstawą w ogóle do jakichkolwiek prac w pasie drogowym jest projekt. Musimy otrzymać projekt, zatwierdzony projekt przez właściciela danej drogi.
W Polsce właścicielami dróg są gminy, powiaty, województwa oraz władze centralne. I to właśnie one decydują ostatecznie, czy i w jakim miejscu stanie dany znak. Tyle, że często można odnieść wrażenie, że nie konsultują się między sobą, przez co na drodze panuje chaos. Jeżeli jednak właściciel drogi podejmie już decyzję, to nie ma przebacz, kolejny znak pojawia się na drodze, a wraz z nim mogą pojawić się kłopoty. Według przepisów znak musi zostać ustawiony pół metra od krawędzi jezdni. Tablica musi znajdować się minimum 220 cm nad chodnikiem. Wystarczy jednak, że znak jest umieszczony trochę niżej albo stoi za blisko drogi i wtedy nikt nie musi go przestrzegać. Problemem bywa też nie tylko ilość znaków, ale też ich niezrozumienie. To częsta przypadłość polskich kierowców. Widać to było w programie Najgorszy polski kierowca, gdzie czasami nie liczy się znaczenie znaków drogowych, ale ich ilość.
W prawo raz, dwa, raz, dwa, później druga będzie taka podwójna. 3, 4, 5, 6. Jeszcze raz, czekaj, patrz. Jeden, dwa, raz, dwa, mijamy.
Tak, czasem liczenie to jedyny sposób, aby dać sobie radę z wszędobylskimi znakami. Nieco inny sposób na walkę z ich nadmiarem znalazł francuski artysta Clet Abraham. W swojej ojczyźnie wybrał kilkanaście znaków drogowych i stworzył z nich dzieła sztuki. Słońce na zakazie postoju, czy człowiek przenoszący myślnik z zakazu wjazdu. To tylko kilka przykładów prac Abrahama. Jego pomysł bardzo spodobał się francuskim samorządom. Ciekawe, co na takie działania powiedziałyby nasze władze.
Polscy urzędnicy powiedzieliby nie wolno, a Straż Miejska wlepiłaby mandat. A, i jeszcze kazaliby znak naprawić. Mi bardzo się podoba działanie Wydziału Transportu Drogowego z Pensylwanii, który zaprosił artystów do stworzenia niezwykłego muralu z używanych znaków drogowych. Gdyby nie ten wysiłek artystyczny, zamiast na taką kreację patrzylibyśmy na zwyczajny parking. Cóż, w Polsce taka wyobraźnia urzędników to jeszcze science fiction. Ale jak wiadomo, science fiction czasami staje się prawdą.